Cześć Wam, właśnie wracam z trasy. Dzisiaj byłem w Mielcu zobaczyć motocykl, konkretnie Benelli TRK 251. Ostatnia sztuka, którą pan miał, już sprzedał, no bo chciałem się przesiąść na coś większego. No i tak szukam, szukam. Bardziej jestem w turystyka. No i właśnie po przejażdżce lekko umyty motocykl. Oponka już prawie że do wymiany. Pokażę Wam jeszcze w domu. Na suwmiarką zmierzę i pokażę Wam dzisiaj <clears throat> moją starą oponę, którą zjeździłem, tą oryginalną w sofcie. Na chwilę obecną 35 552 km. Spalanie, które dzisiaj mi wyszło, no to w granicach 2,4 litra. Także super maszyna. Pozdrawiam. Wracam, dotarłem właśnie do domu. Zdążyłem się przebrać i przygotować suwmiarkę, żeby pokazać Wam, ile ma moja oponka teraz. Opona z tyłu to jest Pirelli Sport Diamond. Ostatnio właśnie się dowiedziałem, że jest z Brazylii. No i teraz sprawdzimy, ile moja oponka ma milimetrów. Moment. Tak. Jest taki 1 milimetr. A w innym miejscu no też milimetr. Widać tutaj już, że nie ma nic, że już jest, zrównała się. Zrównała się prawie z tym. Ale do rzeczy. Mam też drugą oponkę. Opona stara. Opona stara jest ze mną. Ona wyglądała tak. Pozwolę sobie oprzeć. Ona wyglądała tak. Była totalnie łysa. Ale o, zjeździłem ją do zera, do cna. Tu już nawet nie ma co mierzyć.
25 tysięcy zrobiłem na niej. Także jest naprawdę chińska, twarda, niebezpieczna na drodze mokrej, ale długo, długo, długo pojeździ, jeśli się nie szlifuje i tak dalej. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie subskrypcję i lajkujcie, komentujcie. No, hejka, cześć.